Nosze elektryczne SiLVER model T G tysiąc sto na cztery i T G tysiąc sto na dwa. Obsługiwane przez silnik elektryczny połączony z hydraulicznym systemem podnoszenia i opuszczania. Płynne unoszenie ciężaru do dwustu trzydziestu kilogramów przy użyciu jednego przycisku. Minimalna wysokość noszy to trzydzieści pięć centymetrów, maksymalna sto czternaście. Szerokość noszy to niecałe pięćdziesiąt siedem centymetrów, a długość sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Wykonane głównie z aluminium, co sprawia, że konstrukcja jest stabilna i lekka. Waga noszy to tylko sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Regulowane oparcie pleców za pomocą mocnego siłownika olejowego. Kąt nachylenia to prawie dziewięćdziesiąt stopni. Jako akcesoria dodatkowe możliwość wyposażenia noszy w ruchomy, regulowany zagłówek z poduszką. Oparcie nóg unieść można siłownikiem olejowym do kąta około trzydziestu stopni. Anatomiczny materac z zagłębieniem pośrodku. Trzypunktowy zestaw pasów, klatka piersiowa i brzuch jako pasy szelkowe oraz prosty pas na wysokości nóg pacjenta. Regulowany statyw na kroplówkę z możliwością przeniesienia go na drugą stronę noszy. Boczne oparcia zabezpieczające składane wzdłuż noszy po naciśnięciu widocznego czerwonego przycisku. Możliwe także opuszczenie oparć w dół po zwolnieniu blokady. Cztery koła o średnicy stu sześćdziesięciu milimetrów, dwa tylne koła obrotowe z hamulcem. W modelu tysiąc sto na cztery koła osi przedniej mają możliwość obrotu o trzysta sześćdziesiąt stopni. Model tysiąc sto na dwa nie posiada takiej funkcji. System odblokowujący obrót kół przednich znajduje się na tylnej osi, co znacznie ułatwia manewrowanie. W zestawie jest jedna wydajna bateria z wytrzymałością minimum dwudziestu operacji góra-dół przy obciążeniu stu kilogramów. Baterię można łatwo zdemontować i wymienić, jeśli zajdzie taka potrzeba. Wszystkie przyciski i części użytkowe noszy są dobrze widoczne i łatwo dostępne. Nosze SiLVER są kompatybilne z dedykowaną do tego modelu podstawą, model R tysiąc sto. Podstawa spełnia także funkcję ładowarki do baterii noszy. Natomiast sama podstawa nie posiada funkcji elektrycznych. System SiLVER posiada oczywiście certyfikat badania zderzeniowego dziesięć G oraz świadectwo spełniania norm osiemnaście sześćdziesiąt pięć i siedemnaście osiemdziesiąt dziewięć.
Wysuwanie noszy z podstawy odbywa się przez podniesienie czerwonej dźwigni w podstawie ambulansu. Następnie należy nacisnąć kolejną dźwignię, która pozwala wysunąć noszę z podstawy. Po wysunięciu noszy świecą się diody sygnalizujące możliwość rozłożenia noszy. Należy nacisnąć niebieski przycisk na panelu sterującym. Po rozłożeniu noszy należy pociągnąć za niebieską dźwignię, co zwalnia blokadę łączącą noszę z podstawą. Załadunek noszy SiLVER w podstawie R tysiąc sto jest bardzo prosty i intuicyjny, a przy tym całkowicie bezpieczny i komfortowy dla pacjenta. Personel medyczny nie wkłada w tą operację siły i manewr załadunku noszy można wykonać w pojedynkę, nawet przez osoby o niewielkiej sile fizycznej. Podstawa R tysiąc sto nie ma możliwości przesuwania na boki, podobnie jak w rozwiązaniach stosowanych przez konkurencję. R tysiąc sto jest obecnie jedynym modelem podstawy do noszy SiLVER.